Witajcie, drodzy spiżarnianie, oto środa, wasza ulubiona środa. <laughs> Witajcie, witaj, Joanno.
Witaj, Przemo.
Tradycyjnie we środę będziemy zostawiać was, zostawimy was ze słowem, ale zanim to nastąpi, to jeszcze <laughs> kilka zdań, kilka słów. Ci, którzy trafili tutaj może niedawno, to tylko dwa słowa wyjaśnienia, że środy to są takie dni, w których no właśnie zostawiamy was ze Słowem Boga, żebyście się z Nim spotkali osobiście i wrócili tutaj, żeby podzielić się tym doświadczeniem, które przeżyliście. Więc mniej naszego mówienia, więcej waszej obecności w Słowie. Myślę, że dzisiaj, kiedy nagrywamy, jeżeli wysłuchacie na bieżąco, jesteście tu z nami na bieżąco, to nie będziecie też żałować, że właśnie tu spędzacie z nami czas i czas ze Słowem, bo zimno jest i generalnie nieprzyjemnie na zewnątrz, więc po co wychodzić, skoro <laughs> można zostać z Bogiem i spotkać się z Nim w Jego Słowie. Oczywiście żartuję, to zawsze ma sens i zawsze jest lepiej spotkać się z Bogiem niż cokolwiek innego. Dobrze, wchodzimy w takim razie do słowa. Dzisiejsze czytanie jest oczywiście z Dziejów Apostolskich. Joanna, czy to jest tak, że teraz będziemy trochę może spoilerować, czy to jest tak, że Dzieje Apostolskie się już będą pojawiały w tej chwili aż do Pięćdziesiątnicy w czytaniach?
W święta nie. <laughs> Będzie kilka świąt, w których przewinie się między innymi Apokalipsa przed naszymi oczami, ale faktycznie jesteśmy prowadzeni przez to doświadczenie pierwszego Kościoła, dlatego żebyśmy mogli uchwycić, w jaki sposób Pan Bóg pokazuje siebie zmartwychwstałego, w jaki sposób On ożywia pierwszy Kościół, po to, żebyśmy mogli uchwycić, kim jesteśmy. Jakby co to znaczy, że funkcjonujemy w Kościele i w ten sposób, żebyśmy mogli razem z pierwszym Kościołem przygotowywać się na przyjęcie Bożego Ducha. To znaczy słowo przygotowywać, czyli żebyśmy budowali swoją świadomość w odniesieniu do Bożego Ducha, który jest tutaj i który tutaj dzisiaj chce z nami pracować, z nami działać, razem z nami. Więc dlatego te teksty z Dziejów Apostolskich dla nas, bo wszyscy jesteśmy świadkami żywego Jezusa. Zatem spotykamy razem z nimi żywego Jezusa w akcji w pierwszym Kościele, tak jak w akcji u nas, tutaj, dzisiaj, w życiu każdego z nas, we wspólnotach naszych, w przestrzeni naszych miast, miejscowości.
Dobrze, więc słuchajcie, dzisiaj Na dzisiaj Matka, Kościół i Duch Święty przygotowali dla nas czytanie z Dziejów Apostolskich z werset 1b, czyli to jest pewnie drugie zdanie, do wersetu 8. Nie będę go czytał, sobie sami to przeczytacie. Natomiast zobaczcie te podkreślone zdania i Joanno, proszę cię o wyjaśnienie, dlaczego akurat te słowa, te zdania są podkreślone, są na tłusto.
Jeżeli popatrzycie wcześniej, czyli w poprzedni rozdział Dziejów Apostolskich, czyli do rozdziału 7, to zobaczycie tam mowę Szczepana i wykazanie przez niego, w jaki sposób Bóg cały czas działa i jak bardzo widzimy kontynuację w osobie Jezusa tego, co Bóg czyni od zawsze. I tym samym wchodzimy w przestrzeń, gdzie spotyka się to z dezaprobatą, a przekaz nie umiera. Więc jest zmiana miejsc, jest ten kopniak, który Pan Bóg dopuszcza na pierwszy Kościół, czy jakby gdzieś coś, co miało zniszczyć Kościół, staje się tak naprawdę jedną wielką promocją Kościoła, bo wypycha ludzi, którzy nigdy nie myśleli o tym, by iść i przekazywać o Bogu na całym świecie wiadomość, a tu zostają wypchnięci siłą faktów, powiedzielibyśmy, i co robią? Nie opowiadają, jak to im źle, co to im zrobili i jak to jest tragicznie w ich życiu teraz, a było im tak fajnie, tylko mówią o Jezusie, który przychodzi i wyzwala, odsuwa, odpuszcza grzech, podnosi, daje życie. To się dzieje, to mamy taki przykład, tak to się dzieje między innymi w życiu Filipa, w tym w posłudze Filipa. Filip ucieka do Samarii i tam co robi? Nie opowiada o swoim ciężkim doświadczeniu i o tym, jak to w kościele jest źle, jacy to Żydzi są wstrętni, ale opowiada o Jezusie i co się dzieje i widzimy Boga działającego. On jakby daje legendę, <laughs> tak? Co znaczy co i nagle widzimy Boga, który działa. Znaki, czyli wkroczenie Boga w dzieje świata. I to jest zaproszenie dla nas wszystkich, żebyśmy przyjrzeli się Bogu, który mówi, wiesz, jak dasz legendę, to wszyscy będą wiedzieli, o co chodzi. Więc koncentrujmy się na Bogu, który działa, który na naszych oczach jest żywy, zmartwychwstały i w akcji.
Więc nie pozostaje nam już teraz nic innego, jak pozostawić was sam na sam z Bogiem w Jego Słowie, a ja od razu powiem ważną rzecz, ogłoszenie.
Zapraszam Was na dzisiejszy wieczór na nasz kanał, ponieważ po długim czasie przygotowań wreszcie ruszamy z serią Sekretne życie wspólnot z dr Magdaleną Jóźwik. Pierwsze spotkanie, pierwsza rozmowa. Po co wspólnoty w Kościele? Po co w ogóle są, skoro Kościół jest wspólnotą? Więc myślę, że to bardzo ciekawa rozmowa. Zapraszam Was wszystkich. A my widzimy się z Joanną jutro rano. I czekamy na Wasze komentarze. Dzielcie się Waszym doświadczeniem dzisiejszego czytania. Z Bogiem.
Z Bogiem.